<laughs> Skuter jest jak motor, Grzegorz. Cześć, Mikele.
Przed nami, przed nami, przed nami.
Hamujesz czy jedziesz?
Jadę.
Kurwa. Jedź, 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 ale fart. Przedziurawili mi dupę. Chodźcie!
<laughs>
Guys, we are friendly! We are friendly, guys!
O kurwa, tego nikt się nie spodziewał. Zrobić, kurwa.
Chuj, zestrzelają z pięciu stron, ale nie uratuję, kurwa, nie? Ach, jest, kurwa mać.
Wow.
Gość napierdalać trójkę sam.
Ale kurwa, chyba mu się skończyło HP.
Skończyło się. Ty?
Tak jest. Gdzie jest? Na żółtym?
Za autem, no.
O kurwa! Ja pierdolę! No kurwa na mnie jest, ty tutaj!
Pierwszy hangar.
Granat puszczam, uważaj. Noknięty jeden. Noknięty jeszcze jeden został gdzieś. Brawo.
Odjebany.
No, no i git, brawo.
No, igi.
Essa. Chłop się nie spodziewał, jaką mam broń.
Nie idzie dzisiaj.
Granata MS. Spokojnie, Andrzej.
No i chuj.
Oż kurwa.
Zabity. Ten przy skale.
Ciekawe, co ci z lewej.
Zajebał ich, kurwa, dobrze ma 500 amunicji, kurwa.
Jeszcze mam pół magazynku.
Pięciu, jeszcze dwóch.
W sensie w powietrze, żebyśmy, kurwa, wiesz, pokazali się.
Ja podchodzę bardziej do niebieskiego.
Tak, żebyście strefę tylko złapali, nie?
Cześć!
Tu jest?
Został jeden.
Za drzewem tutaj. Dziękuję.
Brawo.
Kurwa.
Na was się patrzył idealnie. Essa.
Rzucam.
Na żółtym się resają, tam jest trzech gości.
Tak, resają się. Z czerwonego podchodzą.
Chodź, chodź, Andryś, chodź. Andryś, szybko, Andryś! Na mnie. Chuj, podchodził. Tego.
Kurwa, dawaj na czerwony.
Powalony.
Zabity?
Jeszcze jeden został. Na prostej szopie. Jeszcze jeden.
Kurwa, strefa. Kurwa, z prawej tutaj. Na czerwonym, czerwone.
No okej, widzę. Muszę się uleczyć.
To jest jeden, jeden został, jeden został. Uleczcie się.
Jeden został,
Ostatni, dobra,
Jeden.
spokojnie.
dobra, dobra.
Spokojnie, macie to, macie.
Biorę na niego ogień.
Tak jest. Essa.
Dziękuję. Essa, panowie.
Nice.